Czytanie dobrych książek jest niczym rozmowa z najwspanialszymi ludźmi minionych czasów. Roztropność nakazuje nigdy nie ufać w zupełności tym, którzy nas chociaż raz zawiedli. Bardzo powinny być nam podejrzane sądy przyjaciół, kiedy padają na naszą korzyść. Kto chce jednym spojrzeniem ująć wiele równocześnie przedmiotów, ten żadnego z nich nie widzi wyraźnie. Mnogość praw dostarcza często usprawiedliwienia występkom. Państwo o wiele lepiej urządzone jest wówczas, gdy ma ich bardzo niewiele, ale w zamian bardzo ściśle przestrzeganych. Nie ma nic tak odległego, by było poza naszym zasięgiem, ani nic tak ukrytego, by nie dało się odkryć. Istniejesz, więc i wiesz, że istniejesz, a o tym wiesz dlatego, ponieważ wątpisz. Jeśli ktoś postawi sobie zadanie zbadania wszystkich prawd, do których poznania rozum ludzki jest zdolny, a wydaje mi się, że to raz w życiu każdy musi uczynić, kto myśli poważnie nad tym, jak dojść do mądrości, ten zaiste za pomocą danych prawideł stwierdzi, że niczego nie można poznać pierwej od intelektu. Każdy człowiek jest zobowiązany do tego, aby przyczynić się w ile w jego mocy do dobra drugich i zaiste nic nie wart ten, kto nikomu do niczego się nie przydaje. Przenosząc nasz wzrok daleko poza dziedzinę dostępną wyobraźni naszych przodków, teleskopy, te cudowne instrumenty, otworzyły drogę ku głębszemu i doskonalszemu zrozumieniu przyrody. Żadna logiczna definicja nie pouczy o tym, czym jest prawda. Często uważałem, że ludzie małoduszni są najbardziej aroganccy i pyszni, podobnie jak wielkoduszni są najbardziej skromni i pokorni.
Filozofia uczy nas z pozorem prawdy mówić o wszystkim i przynosi podziw tych, którzy są mniej niż my uczeni. O wszystkim należy wątpić. Świadectwem przeciętności jest niezdolność do ulegania entuzjazmowi. Rzecz prawdziwa to rzecz niepowątpiewalna. Nie wystarczy mieć sprawny umysł. Trzeba go jeszcze dobrze używać. Jestem podległy błędom równie jak każdy inny. Odrzucam jako błędne wszystkie racje, które wziąłem poprzednio za dowody. Pogardza się mężczyzną zazdrosnym o swą żonę, ponieważ jest to dowodem, że ma złe mniemanie o sobie lub niej. Całe szczęście i pomyślność naszego życia zależy od dobrego użytku, jaki zrobimy z naszych namiętności. Trudno jest, pracując jeno na dziełach cudzych, dokonać rzeczy bardzo doskonałych. Żądza wiedzy wspólna wszystkim ludziom jest chorobą, której nie można uleczyć, ponieważ ciekawość wzrasta wraz z wiedzą. Myślę, więc jestem.